Siema, siema, teraz zagramy w... No, w tym odcinku zagramy w FIFA Mobile. Nie wiem, czy dzisiaj chcecie jeszcze jakiś filmik, nie wiem. Na przykład, w sensie no, jeszcze na przykład dwa filmiki, bo jeden już mam pomysł z Robloxa, ale no, jak nie tego. A jeszcze, no, te dwa nagram filmiki. I jutro tak nagram, nie wiem o której. Gdzieś taką 15 filmiki będę nagrywał. Czekajcie, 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 czekajcie. Tutaj cięcie. Dobra, dobra. Ja myślałem, że mi jakieś tu dane pokaże, ale jednak nie. No nie, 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 nie. Muszę, serio, nie chcę. Nie, czekajcie. Wyloguję się z tego konta. A, po długiej przerwie udało się to zrobić. I włącz. Czekajcie, bo teraz, no, wiadomo, będą ten swojego Facebooka przypadkowo nie podał. No chyba, że no, nie, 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 nie. Dobra, nie podam, nie podam. O, tam jest nazwa, jak się nazywa moja stara, więc no. I moje nazwisko, więc nie. Czekajcie, ja to ogarnę i no. Robię cięcie i to ogarnę. Dobra, ogarnąłem wszystko i powinno teraz działać. Jest moje stare konto, na którym kiedyś grałem. Nie, nie to, tylko to. Event. I zagramy sobie mundial. O nie. Tu kiedy grałem w mundial. Nie, od nowa, od nowa. Ten film pewnie będzie długi, bo ten mundial chwilę będzie trwał. O, jakaś paczka. O, dziękuję za paczkę. Podziękować. O, level większy mam. Nice. O, dostałem coina. Dobra, play in. Okej, zagramy. Zagramy oczywiście Polendo, nie Zalando. Kto wie, kto ogląda TikToka, ten wie. Hehehe. Dobra, i gramy. Gramy. Specjalnie wybrałem Polskę, bo jestem Polakiem, no ale nie poza to, bo ona nie jest jakoś najlepsza w piłkę. Nie mówiąc o Lewandowskim. No ale no.
Uhu. Dobra, z Meksykiem. Aha. Nie, na pewno wygram. Nie wiadomo. A on robi jakiś trika? No, no fajny trik, żebym piłkę stracił. Elo? Lewandowski. Podanie do Świderskiego, Świderski. I strzał. I gol. Easy. Piąta sekunda. Kiedyś miałem drugą sekundę. 33 milisekundy. Nie gola. Dobra. Gramy dalej. A, no, o, nie. Nie, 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 Świderski. Run. Tu, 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 tu. Nie, nie, wybiegłem na auta. Ale zdupiłem. No, no co za geniusz. Dobra, dzięki za piłkę, mordeczko. Jak to rzucić? Nie wiem. Ta rzucę. O, Krychowiak. Nie, no Krychowiak. Tylko nie Krychowiak. O, Zieliński. Już lepiej. O, Lewandowski. Idealnie po prostu. I lecimy. I easy. Gol. O, raczej wygrana. O, Polska, Polska, Polska. Dobra. Jak chcecie, czy bym na przykład stworzył jakąś piosenkę, powiedzmy, nie wiem, jeden hit przez godzinę, to mogę stworzyć taką, zrobić. A będzie jeden hit, a ja będę sobie przy tej piosence jakby no, albo grał przy tej piosence, albo po prostu ją puszczę i będę cały czas robił cięcia. No wiadomo, wiadomo, o co chodzi. Co robię? Daj, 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 zabierz mu, zabierz mu. Tak, jest zabrana. Nie, nie. Wow. Dawaj, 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 dawaj. Lewandowskiemu. Nie, nie, Świderski wziął, no. No dobra. Szczelił gola, szczelił gola. Marudzić nie można. I bum. Dobra. Skipnąć to i lecimy. No nie wiem, aż tak długo gram w ten mundial. Jedną rundę sobie zagram, tak o, właśnie. I zagramy, no bo powiem pod koniec odcinka. Kto ogląda do końca, ten wie, co później następny film będzie miał. On pewnie będzie tak z 30 minut trwał. Jak będzie co robić. Co ja w ogóle robię? Czy ja przypuszczam piłkę? Nie skupiłem się na grze.
Dawaj, wiem, że jesteś wykończony, ale dawaj, dawaj i z całej pety i pum, trafione. Okej, pierwsza połowa minęła. O 5, kiedy? 5 goli strzeliłem. No, może to... Nie, to powinno mieć 4. Ale nieważne. Jezu, myślałem, że to się nie nagrywa. I mówię sam do siebie. Okej, 4 sekundy doliczone. Nie, dobra, to ja nawet nie gram. No to jak się nie męczą. Nie, o, dobrze. O, następny jeszcze 5 szczelę i będzie git. O, trochę lepsza kondycja, Lewandowski i lecimy. O, podciąłem go, sędzia nic nie widział. Nic. Aha, ja tu w ogóle mam piłkę, myślałem, że Lewandowskim. I... Ui! Nie, ja myślałem, że szczelę z trikiem. Z telemarkiem. No nie, wywaliłem swojego profesjonalnie. Nie, proszę mi tu Lewandowskiego nie wymieniać. Ja potrzebuję go. O, Świderski, szybko podaj. Do bramkarza, Szczęsny strzela bramkę. <laughs> Wywalone, Szczęsny strzela bramkę. Dobra, dawaj, sprinta Szczęsny. I lecymy, lecymy. Lecymy, Szczęsny, Szczęsny. Co to w ogóle się stało? Czego ja Szczęsnym bramkę strzeliłem? O, i pompki robi. Ciekawe, czy w prawdziwej FIFA kiedyś bramka strzelił gola. Nie wiem, nie znam się aż tak. Dobra, to sztor. Zabieramy piłkę i do Szczęsnego. Do Szczęsnego, pas. I Szczęsny, dawaj. Mordo. Nie, nie podawaj. Dawaj, do Szczęsnego. Szczęsny, dawaj, lecimy. Tu, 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 tu. O, o, o. Lecisz, Szczęsny, Szczęsny, Szczęsny i skopa i gówno. Mogę podbić bardziej. Ale wy zanudzeni jesteście, ja to czuję. Wy to mi już spać wam się chce przed ekranami. Słyszę was. Żartuję. O, Lipek Świderski.
Glińskiego na Kamiński. No dobra, jak już będzie. O, i on. No, to w ogóle. O, lecimy. Dalej. O, już koniec meczu będzie. O, może jeszcze jeden gol. Dawaj, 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 Lewandowski. O, końcówka, końcówka siły i bum. I dobra, będzie 8-0. I no, i powinno tyle być. Chyba że jeszcze Lewandowski się odpali. Zabierze od razu piłkę i poleci na bramkę. Nie, dobra, nie chcę tego oglądać. Okej. Nie, dobra, nie będzie gola. Albo może? Świderski, Świderski, podaj. Co ja robię? Co? Nie, koniec czasu. Dobra, w następnym odcinku będziemy grać w Roblox. I najprawdopodobniej w Da Hood. Nie wiem, czy znacie, taka gra. Fajna. Trochę, mam trochę tam kasy. Dobra, no to elo.